To wiesz, co to znaczy, że jeżeli to zadziała i my tego nie zgubimy, to rozumiem, że całe Stany jedziemy <laughs> z kamerą 360 stopni.
Kurde, Sławek, dwa razy nie pytaj.
Wiem. Tego jest. Ludzie się już przyglądają, co tam na górze jest. A teraz jeszcze będzie kamera 360 stopni. Gościu jest. Czy ty to widzisz? Co tu się dzieje? Chyba jeszcze niedużo ludzi w taki sposób
Chyba nie bardzo.
korzystało z tego sprzętu.
Ty, ale jest...
Ja nie wiem, że to będzie na... To tak daleko będzie?
No. Nie aż tak daleko, żeby było sztywno, wiesz. Chyba tak.
To jest Ameryka. This is not America. <laughs> Sialalalala. Jak śpiewał to David Bowie.
Tu by mogło być jeszcze takie.